Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się po raz nie wiem który, po bardzo, bardzo długim czasie mojej nieobecności na tym kanale. No i tu niestety nie mam dla Was dobrych wiadomości, ponieważ mojej obecności tu wcale nie będzie więcej. Z bardzo prostego powodu. Po pierwsze, z dwóch właściwie powodów, ale oba są bardzo proste. Po pierwsze, szkoda mi czasu na to nagrywanie, bo w tym czasie, wiecie, no to zajmuje, tak? Zajmuje dużo czasu, a w tym czasie mogę sobie po prostu wyszywać. A drugi powód, równie prozaiczny, u mnie nic się nie dzieje. No o czym ja mam opowiadać? Ja po prostu wyszywam, nic więcej tutaj się nie dzieje. Nuda, panie. I teraz tak, za chwilę zobaczycie filmik, który nagrałam, pokazując Wam, jak kończę ten najniższy rządek. O tym tutaj będę mówić, jak tutaj ja kończę. Wyjaśnię, dlaczego te nitki tutaj sterczą i co z nimi potem zrobię. Tutaj domyślacie się, co z nimi zrobię. Tutaj też nie ma nic wyjątkowego. I tam też tłumaczę, dlaczego właśnie ten obraz w ten sposób kończę i z czym to będzie związane. Dobra. No i tak bardzo króciutko pokazuję Wam postępy w tym obrazku, który teraz wyszywam. O, tutaj macie pierś już mojego pieska. Tutaj Wam pokazuję teraz ten obrazek, który wyszywam. I jak sami widzicie, przede mną już jest sam tutaj ten dół, prawda? No, myślę, że o, w tej perspektywie widać więcej, tak? Co mi zostało do wyszycia. Bardzo dużo kolorów już mi się zakończyło, już mogłabym niektóre kolory zwijać, chować i jakoś tak po trochu sobie tutaj tę organizację skrócić i żeby nie była taka bardzo długa, męcząca, bo wy wiecie, że ja nie lubię tego etapu, kiedy trzeba posprzątać po starym obrazie. No właśnie, i tak to wygląda. O, no i cóż ja mam jeszcze więcej Wam powiedzieć? Nic się nie dzieje, panie, nuda, nuda. I teraz zapraszam Was do obejrzenia tego no, bardziej szczegółowego fragmentu, w którym będę pokazywała zakończenie tego najniższego rzędu. To do zobaczenia za sekundę. Zostały mi dwa rzędy tutaj do końca strony, tak? To już jest ostateczny brzeg. Tutaj widzicie ostateczny brzeg tego mojego haftu dolny. Zostały mi dwa rządki i teraz chcę Wam pokazać na przykładzie tych dwóch rządków, jak ja robię zakończenie takie już definitywne nici. To nie jest zbyt skomplikowane. Sysia nawet mi tam napisała w komentarzu, chyba na Instagramie czy na Facebooku, już nie pamiętam, że wystarczy, że ona wie. Ja się domyślam, że większość z Was wie, no ale no nie wszyscy, tak? I wyraziliście zainteresowanie, czyli przyjmuję, że są osoby, które chcą zobaczyć, jak ja to kończę. To nie jest zakończenie idealne, od razu uprzedzam, żeby nie było potem zarzutów do mnie, że a tu mi jakieś nitki zostają, no bo zostają, sami widzicie.
Te końcówki, tak? One zostają. Ja je tam potem finalnie, jak już skończę, nie chcę tego robić teraz, dopiero po wypraniu tego obrazu, wezmę igłę tą Sneg, znacie ją, jeszcze Wam tu pokażę. Gdzie tu? O tu, tak, z tymi, o. I ja to po prostu tą igłą zrobię o w ten sposób, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, tak? Taką niteczkę, tę igłę tu wsadzę, o, pstryk i nie ma, tak? I nie będzie tych sterczących nitek, zostaną te tylko takie maleńkie kreseczki. I tak, one będą widoczne. I ja się z tym godzę, przyjmuję to na klatę, ponieważ po pierwsze, nie wiem, znaczy ten obraz akurat będzie oprawiony to na murbeton, bo on jest w prezencie, zresztą no Magda, ona wie o tym, że ja wyszywam ten obraz, zresztą ona mi zdjęcie swojego pieska przysłała, takie jakie ona chce, żeby było, więc ona wszystko wie i ten obraz będzie oprawiony. Oprawiony będzie w taki sposób, że będzie dosłownie to wszystko będzie zakryte, nie będzie widać tych moich niteczek. No mówię, ale ja wiem o tym, jak on będzie oprawiony, więc mając to na uwadze, wymyśliłam sobie właśnie takie zakończenie. Teraz wyszywam te dwa ostatnie rządki. Na razie zakończeń nie widzę, no przykro mi, nie mogłam przewidzieć wszystkiego. Najwyżej zrobię to na przyspieszonym tempie, więc teraz już przestaję gadać, po prostu zaczynam wyszywać, bo tak mi jest łatwiej, a resztę filmiku puszczę na przyspieszonym tempie z jakimś podkładem muzycznym i po prostu obserwujcie, co ja tu robię.
No i teraz stop. Zobaczcie, przywlekam jeszcze raz, poprawiam jakby drugi raz w tym samym miejscu tę nitkę, tak? Czekajcie, ojejku, ja tu przez kamerę to źle widzę. I po prostu lecę, no bo tu dla wzmocnienia, lecę 3 mniej więcej, tak raz, dwa, trzy oczka w dół. Robię właśnie tę maleńką kreseczkę, którą widzicie, i potem znowu 3 oczka w dół i wyciągam i tu ucinam. I to jest cała filozofia tego zakończenia. Liczę, nie liczę, tylko wiem na pewno, że po prostu przy oprawie to wszystko będzie tutaj zakryte i nie będzie tego w ogóle widać. No dobrze, to przechodzę teraz do ostatniego rzędu. Do ostatniego rzędu. Tu sobie tylko zrobię, zamarzę. O, tak. Zamazałam sobie na tablecie oczka, które już wyszyłam, ale tutaj nie sposób się pomylić z rzędami, bo tak. Dobra. I mamy to, co ja tu mam. Dobra. I wiecie, jeszcze jedna podpowiedź, taka moja z dobrego serca. To jest ostatni rządek. I nawet jeśli mi się tutaj oczka, krzyżyki nie zgadzają, znaczy w sensie, że to nie jest na pewno ten kolor. Po pierwsze, ten mój obraz jest jakimś tam krajobrazem, więc tutaj są maziaje wielokolorowe, tego z daleka i tak nie będzie widać. I tych dwóch oczek, które teraz celowo i z całym rozmysłem zrobiłam nie w takim kolorze, jak mi tu wzór pokazuje, chromolę już to. To jest ostatni rządek, nikt tego z lupą nie będzie oglądał i nikt oprócz mnie i w tej chwili was, ale wy tego nikomu nie powiecie, nie będzie wiedział, że ja tutaj trochę oszukałam, tak? No nie będę zaczynała teraz w ostatnim rządku nowej nitki dla jednego oczka. No wybaczcie mi, ale nie.
Tutaj pozwalam sobie na taką, wiecie, autorską kreatywność, bo no sami rozumiecie, że to już byłaby dokładność trochę chyba połączona z jakimś szaleństwem. To jest ostatni rządek tego haftu, więc sorry, ale nie będę się tu wygłupiała. No i kończę, tak? No widzicie, to tak wygląda moje kończenie. O, i znowu Wam pokażę, jak tu zakończę. Czyli tak, wyszywam sobie te oczka, które tutaj mam wyszyć. I za chwilę będę musiała tę nitkę zakończyć. Tutaj mi zostało jedno oczko czarne, ale ono, no tak, takie, ale ono jest pojedyncze w tym rzędzie, ono mi z góry po prostu ten kolor zszedł i tutaj nie ma żadnej patologicznej dokładności. I to jest moje ostatnie oczko w tym kolorze. I zobaczcie, po prostu tak jakbym poprawiała to samo oczko drugi raz, lecę tą samą nitką. No ja wiem, to będzie może trochę, ale tego naprawdę nikt nie zobaczy z daleka, tak? Tego zgrubienia, w cudzysłowie mówiąc, to nie jest żadne zgrubienie. Tutaj jakbyście się przyjrzeli tutaj, to też tak, no wiecie, pewnie, że ktoś, kto się zna, to to zauważy. No ale przyjmijmy, że wiem o tym tylko ja i wy i pozostanie to naszą słodką tajemnicą i nikomu nie powiecie, prawda? A osoba, która dostanie ten obraz w prezencie, nie ma pojęcia o hafcie, ona i tak będzie szczęśliwa, że ma swojego pieska na ścianie i nad tym się skupmy, nie? A nie na tym, czy oczko w najniższym rządku tego obrazu jest idealnie równe ze wszystkimi, czy 1/3 milimetra jest grubsze, czy nie jest. Więc uważam, że taka swoboda jest tutaj dopuszczalna już w ostatnim rządku. No i jeszcze tutaj o tę pojedynczą nitkę muszę zakończyć, bo mówię, ten kolor zszedł mi z góry, ja go tutaj nie zaczynałam, żeby on tu był pojedynczy, więc to ja tak o go kończę, patrzcie, czyli tak, robię normalne, zwyczajne oczko. Tak, coś mi tutaj jakiś farfocel sterczy. O, już go zabieram, to tam się po prostu, gdzie to było, które to, a to było to oczko. Tak, czarna nitka. I poprawiam po prostu w tym samym miejscu dla pewności, żeby mi się nie wysmyknęło. Robię to. Można jeszcze inaczej, teraz tak mi przyszło do głowy. Zobaczcie, cofnęłam, tak? Można od dołu w to wejść. No tak zaplątać bardziej, jakby powiedzieć, no taką pętelkę zrobić z tej nici. No może i tak, o teraz mi to przyszło do głowy. Tak może będzie pewniej, tak? No i to tyle, co? Nic więcej ja tutaj nie mam do dodania nad tym sposobem. Więc jeszcze Wam pokażę No ta nitka to po prostu już ta, którą teraz o tutaj widzicie, ona mi już tu widzę we wzorze, zapełni mi to puste oczko u góry, które tu zostawiłam, a tu i tutaj te dwa oczka. Także ja po prostu tą nitką polecę już do końca, do tej pionowej kreski. I w zasadzie będzie koniec tego rządku i będę leciała o tym skosem tutaj, tak? Znowu zacznę dwie dziesiątki, czyli będę leciała do góry. No to może jeszcze, ale tu nie ma nic ciekawego, ja nie wiem, no dziewczyny, jest mi bardzo miło, że wy chcecie patrzeć na moje filmiki, ale to jest takie nudne zajęcie. Nie wiem, na co wy tu chcecie patrzeć. Tu nie ma co patrzeć, nie ma na co patrzeć, nie ma nic ciekawego. Po prostu lecę z półkrzyżykami. To jest 25 CT, to Boże, jak to się nazywa? To ta setka tak zwana, tak? Ten materiał się nazywa setka. O, tu sobie teraz nadgonię to przepuszczone oczko. Ja już nie chciałam tam po prostu nowej nitki zaczynać. I ja zobaczyłam, że ona mi poleci tu z boku, więc mówię, nie ma sensu tam zaczynać. Ja po prostu sobie to zapełnię nitką, która już tu leci. I tak, o, zobaczcie, a tu się rozpędziłam za mocno, to nic, to tu wsadzę od góry. A tam, ja sobie już pozwalam, powiem Wam tak naprawdę i poważnie, pozwalam sobie już na takie odstępstwa czasami od tych zasad moich parkowania, ale to każda z Was, która wyszywa parkowaniem, to już wie, o co chodzi. Najważniejsza zasada jest taka, i to będzie wszystko, moi kochani, już ja nie widzę tego koloru nigdzie, tak. Kończę nitkę, o, to jest mieszany kolor akurat ten. No i robimy zakończonko, o, ciach, ciach i ciach. A potem po wypraniu już obrazu, jak już on będzie zdjęty z krosna, wyprany, tak, poznikają te wszystkie kolorowe znaczniki, to ja sobie po prostu wezmę igłę tą znak i te wszystkie niteczki poprzewlekam na lewą stronę, tak jak Wam pokazywałam. I to jest cała filozofia. I jest mi teraz naprawdę dużo, dużo łatwiej niż poprzednio, kiedy ja tam się cofałam, nie cofałam, cudawianki wymyślałam i to było takie męczące i zabierało mi dużo czasu i nie byłam zadowolona z efektu, bo te nitki jednak, te oczka się okazywały nierówne po tych różnych manipulacjach. Jednak jak się zaczyna manipulować i wymyślać przy już wyszytych krzyżykach, to one się zaczynają wykrzywiać. No niestety, jak się coś narusza, to się coś zepsuje. No i tak, i moi kochani, to jeśli chodzi, ja jeszcze później dogram pewnie jakieś słowo zakończenia, więc na razie będzie tyle i za chwilę się będziemy żegnać.
To tyle, moi kochani, z mojej strony. Nic więcej ja tutaj ciekawego nie mam do powiedzenia. Bardzo rzadko wstawiam zdjęcia na Instagramie, ale częściej niż nagrywam filmiki, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany oglądaniem moich zdjęć na Instagramie, to zapraszam. Link do Instagrama, o ile nie zapomnę, wrzucę Wam pod tym filmem i będziecie mogli mnie tam odwiedzać. Zobaczymy się zapewne wtedy, kiedy skończę ten obraz. No, myślę, że do miesiąca najwyżej, tak? Zakończę, wypiorę, zlikwiduję te sterczące nitki, wyprasuję i wtedy Wam pokażę obraz jeszcze przed oprawieniem, a potem może jakieś zdjęcie wstawię na Instagram po oprawieniu tego obrazu. No dobra, to do zobaczenia za nie wiadomo kiedy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i o ile się nie spotkamy, to wesołych świąt wielkanocnych. Pa, pa!